Cześć, nazywam się Łukasz Sennik i pracuję na stanowisku Head of Studies w eTutor, a to jest Sennik HR, podcast językowy dla działów HR. Dzisiaj kolejny z tematów biznesowych, no może trochę mniej niż Mergers and Acquisitions. Dzisiejszy odcinek związany jest z premierą nowego obszaru działalności eTutor, mianowicie eTutor Pro. To osobna aplikacja, na której będzie można uczyć się już nie tylko angielskiego, jak na samym eTutorze, ale też poznać tajniki tematów bardziej przydatnych w pracy, rozwoju menedżerskim czy rozwoju osobistym, ale tak bardziej z zacięciem jednak biznesowym. Pierwszym z kursów, który będzie dostępny na eTutor Pro, które będzie osobną aplikacją na App Store i Google Playu, będzie temat ESG. I nie chodzi tu o te pistolety na kulki. O ESG na pewno wcześniej wspomniałem w kontekście oceny spółek. Chodzi o elementy składające się na rating przedsiębiorstw. O tym temacie opowiem dzisiaj więc bliżej, opowiem o każdej z odnóg tego akronimu, czyli Environmental, Social i Governance. Oczywiście możecie spodziewać się wielu ciekawostek kulturowych ze Stanów oraz Wielkiej Brytanii właśnie w kontekście ESG. Przejdźmy do słówek. 1. Umbrella term. Określenie zbiorcze, takie parasolowe. No i tak, jeśli chodzi o ludzi i język, to lubimy upraszczać sobie różne skomplikowane zagadnienia i robimy to często za pomocą akronimów. Nie mylić ze skrótami. Akronim po angielsku to zwykły acronym, ale skrót to abbreviation. Oczywiście z łaciny od breviare, czyli skracać, jest nawet takie słówko brevity po angielsku, znaczące właśnie zwięzłość. Jak się to wszystko ma do ESG, akronimu łączącego Environmental, Social i Governance? No właśnie, to jest taki umbrella term łączący trzy ogromne filary związane z działalnością firmy i każdy z nich można by rozbić na kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt mniej skomplikowanych zagadnień, ale związanych głównie właśnie z tym jednym filarem. Filary to środowisko, społeczeństwo oraz ład korporacyjny, właśnie governance. Sami możecie pewnie na szybko wymyślić po 10 działań związanych z tymi filarami. Ja w dzisiejszym odcinku postaram się ograniczyć tylko do 3, no żeby słówek wyszło 10. Oczywiście dam przykłady pozytywne, jak niektóre firmy dbają o ESG, no i oczywiście jak zdarzają się jakieś wpadki, to szybko je korygują. I oczywiście podam nazwę tych firm, bo nie ma czego się wstydzić. Gdy jednak jakaś firma totalnie zawaliła jakiś filar albo wszystkie trzy, no to oczywiście nie powiem bezpośrednio, jak ta firma się nazywa, bo jak mówią Japończycy, ściany mają uszy, a ja jestem bardzo słaby w odpowiadaniu z wolnej stopy w sądzie za oszczerstwo. Oszczerstwo po angielsku to libel i możecie je znać z filmu Skandalista Larry Flynt o słynnym wydawcy magazynu Hustler, który o takie oszczerstwo został oskarżony. Aktorzy to Woody Harrelson, czyli ten, co miał ojca mordercę na zlecenie, Edward Norton, on ostatnio gra na banjo w takim filmie o Bobie Dylanie, no a sędziego gra sam Larry Flynt. Polecam. A w zdaniu: In our last strategy meeting, synergy was thrown around so much it basically became an umbrella term for we have no idea what we're doing, but it sounds impressive. Na ostatnim spotkaniu strategicznym słowo synergia było rzucane tak często, że praktycznie stało się parasolowym określeniem na nie mamy pojęcia, co robimy, ale brzmi profesjonalnie. No, w sumie to taki nasz lekki insider joke, ta synergia. Kolejne 9 zagadnień będzie podzielonych na 3 części i najpierw zajmiemy się literką E od environment, środowisko. 2. Sustainable Resource Management. Zrównoważone zarządzanie zasobami. To oczywiście jedno z zagadnień, ale postaram się tutaj wpleść też kontekst kulturowy, żebyśmy nie padli do tych wszystkich zwrotów i akronimów. Czy można zarządzać zasobami tak, żeby się nie kończyły i w ogóle, czy jest to jakaś nowa idea? No na przykład na początku rewolucji przemysłowej, jak jeszcze wszystko chodziło na parę, to czymś trzeba było w tych kotłach palić, w fabrykach palić i tak dalej. Czy palono więc drewnem, bo łatwo je było ściąć, w sensie drzewa? Tu od razu dodam, że ściąć drzewo to cut down i samo cut to nie wystarczy. Cut to ciąć drzewo, to chyba ktoś, jakiś zakochany szaleniec wycina tylko inicjały na drzewach, jeśli tego down nie dodamy. Czy ścinano więc drzewa na początku rewolucji przemysłowej? No nie, bo drzew to zasadniczo już nie było. Od początku średniowiecza, czyli tak circa about, no to takie polsko-angielskie, 1000 do 1700 roku ścięto 90% lasów Anglii, więc po prostu już nie było czego ścinać. Na początku rewolucji przemysłowej trzeba było zacząć kopać w ziemi, tam wiadomo czarne złoto, węgiel, a węgiel to koks, to antracyt. No i zaczęły się problemy z zatruwaniem środowiska. Sustainable Resource Management w kwestii lasów był więc w Anglii zerowy, bo nikt się tym nie przejmował, chodziło się po prostu coraz dalej po drewno, no a że ludzie co średnio 100 lat wszystko zapominają, no to nowe pokolenia nie uczyły się niczego, co poprzednie pokolenia już się nauczyły i okazało się, że po drewno teraz trzeba chodzić do Szkocji, a prapradziadek jeszcze za stodołę chodził. A w zdaniu Our office's approach to sustainable resource management mostly involves reusing forks whenever we can. Nasze biurowe podejście do zrównoważonego zarządzania zasobami polega głównie na ponownym używaniu widelców, kiedy tylko możemy. No wiadomo, byle nie do zlewu wrzucić. 3. Mitigation. Łagodzenie ryzyka. Tutaj oczywiście w kontekście środowiska idealnie byłoby się po prostu z ziemi wyprowadzić i poczekać, aż znowu wyrosną na niej szynszyle, dinozaury, kunolisy, no wszystko to, co wyginęło od działalności człowieka, no ale tak się nie da. Na szczęście. Można za to łagodzić wpływ działań przemysłu, czy ogólnie firm na środowisko i tym zajmuje się działka Mitigation w ESG, Przykładem najlepiej to chyba realizującej firmy, która jednak coś tam jeszcze zarabia, bo nie oszukujmy się, firmy to takie maszyny do robienia pieniędzy, nie do zbawiania świata, jest Patagonia. Założycielem jest Yvon Chouinard, oczywiście, że Kalifornijczyk, niemniej ojciec był Kanadyjczykiem i to tym frankofońskim. No więc syna oczywiście nie nazwał jakoś kalifornijsko, tylko po starodawnemu. Ciekawe, czy na ten sam pomysł nie wpadli też polscy emigranci, którzy swoim dzieciom w Anglii, urodzonym już w Anglii, dali na imię Bożydar czy Grzymisława, co ustawiło je w brytyjskim systemie szkolnictwa absolutnie do końca życia. Wracając do Patagonii, to Yvon, zapalony wspinacz, alpinista, chyba nie taternik, dbał, żeby za tworzeniem ubrań dla innych wspinaczy, czy po prostu ludzi lubiących, jak widać na ulicy, że się wspinają, no żeby te ubrania nie niszczyły środowiska, w którym się wspina. Niestety podcast nie jest sponsorowany przez Patagonię, ale kupując od nich ubrania możecie spodziewać się, że nie wykorzystują żadnej pracy niewolniczej, pracy niewolniczych, zgrabnych, malutkich rąk i materiały też będą bardziej ekologiczne, a może te kolory będą troszkę bardziej nie takie mocne, ale na pewno ekologiczne, na pewno bardziej niż w każdej sieciówce. Z tego powodu te ubrania też mają swoją cenę dosyć wysoką, więc od razu zaczęły być przejmowane przez finansistów, programistów z Kalifornii. Takim standardowym ubiorem mężczyzny, dużo zarabiającego, będzie właśnie taka polarowa kamizelka Patagonii nałożona na koszulę, raczej niebieską niż białą. Można wygooglować sobie Finance Bro Vest i zobaczyć, jak to wygląda. Swoją drogą polar po angielsku to wyłącznie polarny, więc polarowa kamizelka to fleece vest. Nie mylić z pchłami, chociaż to tak samo brzmi. A polar dlatego, że został tak nazwany właśnie materiał, stworzony zresztą w Nowej Anglii, w New Hampshire, przez firmę Maiden Mills, czyli panieńskie młyny, i firma stworzyła go w latach 70., nazwała go właśnie Polartec Fleece. No i tak na chybił trafił, teraz chodzimy w polarach, a nie we flisach. A w zdaniu Mitigation plans must be in place before launching any high-risk initiative. Plany łagodzenia ryzyka muszą być gotowe przed uruchomieniem każdej inicjatywy wysokiego ryzyka. No to jest jak z robieniem popcornu. Lepiej robić na większej patelni, a nie potem się martwić, co z tym, co wychodzi. 4. Greenwashing. Eko ściema. No tu oczywiście nie chodzi, że to element dbania o dobre ESG, takie ściemnianie, ale oczywiście jest to jakaś część strategii, którą coś tam można pokazać przed akcjonariuszami, no ale a nuż się nie domyślą, że to właśnie jest greenwashing. Jako osoba, którą ukształtowały piersi z kurczaka, mogę na szybko powiedzieć, że mi ostatnio tak w oczy rzuciły się piersi drobiowe, które były właśnie zgrabnie zapakowane w takie tekturowe, zielone pudełeczka. To się jakoś nazywało ekokurka, kogut płakał jak sprzedawał. No ale w domu okazało się, że to jest tylko taka nakładka na plastikowe pudełko. Tam zasadniczo cały ten kurczak i tak jest w folii, No ale tak zielono to wyglądało. No więc poczułem się oczywiście oszukany, bo de facto opakowania było więcej. I co ostatnio tak wyszło jak szydło z worka, czyli the cat is out of the bag, kot uciekł z worka? No, Dieselgate. Dieselgate to oczywiście nie wiadomo, jaka firma była za to odpowiedzialna, ale samo gate, właśnie ten nie prefiks, tylko sufiks, dodawany jest oczywiście od afery Watergate. Samo Watergate to była nazwa kompleksu budynków, które de facto właśnie z nich było widać ten Watergate na rzece Potomac, to taka słynna rzeka gdzieś tam w Waszyngtonie. Watergate oczywiście było bramą wodną i regulowało przepływ tej rzeki. Tak troszkę owijam w bawełnę, I'm beating around the bush, no ale no, nie powiem, jaka firma, w tym Dieselgate, niemniej można iść do biblioteki, iść i spytać. Po tym całym opowiadaniu o clean diesel, że kto jeździ benzyną, to truje planetę, okazało się, że jakaś tam firma instalowała urządzenia, które oszukiwały czujniki emisji spalin, tak żeby na testach wychodziło, że te silniki diesla są właśnie czystsze. No to były zwykłe ropniaki i emitowały 40 razy więcej spalin, niż przewidywały amerykańskie normy. No i właśnie w Stanach wyszła ta afera, więc tu jest ten kontekst kulturowy. No i co z tego? Diesel musi dymić. To takie ulubione hasło właścicieli Passatów B5 z takim przebiegiem milion kilometrów, ale zacytuję tu kanclerz Angelę Merkel, bo to chyba taka niemiecka firma była. Ona powiedziała, że no, eksperymenty na małpach i ludziach związane z wdychaniem spalin nie były etycznie uzasadnione w żadnej postaci, więc tak to było też niestety testowane. No wiadomo, czujnik czujnikiem, ale małpa prawdę ci powie. Kary dla firmy to 30 miliardów dolarów, no i jakieś tam jeszcze nawet kary więzienia. Potem trzeba było tylko zainwestować 60 miliardów euro w rozwój samochodów elektrycznych, no więc na pewno się to nie opłacało. A w zdaniu: Their sustainability report was so vague, we weren't sure if it was a strategy or just premium greenwashing. Ich raport zrównoważonego rozwoju był tak ogólnikowy, że nie wiedzieliśmy, czy to strategia, czy po prostu luksusowa ekościema. Przejdźmy do tematów społecznych. 5. Wage slavery. Niewolnictwo płacowe. Tu krótkie przypomnienie, salary to wypłata, taka miesięczna, ale hourly salary nie powiemy nigdy, no bo właśnie stawka godzinowa to hourly wage i z wage raczej kojarzy się takie rozliczanie za tak zwane roboczo godziny, a nie efekty pracy. No i dochodzi nam do tego slavery, czyli niewolnictwo. No ale czy ono się nie skończyło po wojnie secesyjnej, tej prawdziwej, nie marvelowej? No nie do końca, bo dalej są firmy, które oferują, no właśnie, głodowe wynagrodzenie w swoich fabrykach, jakichś może i kawiarniach, ale głodowe nie jest wcale takie złe, no bo po prostu jest się głodnym, ale się żyje, pracuje się dalej i idealnie właśnie dla niektórych firm jest bycie w takiej pętli, żeby z niej po prostu nie wyjść i pracować codziennie, zarabiać tylko tyle, żeby przeżyć. Z tym walczą oczywiście firmy traktujące poważnie swoje ESG, No więc jak sobie jest taki wielki Apple i zarabia miliardy dolarów w Cupertino, to taka dzielnica San Francisco czy San Jose, no to czy oni nie mogli po prostu więcej płacić w tych fabrykach w Chinach za te telefony? No może tak nie 3 dolary za godzinę, tylko 30. A może nie, bo minimalna w Kalifornii to jest 16,5 dolara, więc tak 6 dolarów? No przecież stać ich. No nie do końca. Takie myślenie to jest tak zwany korwinizm, czyli populistyczny pomysł rozwiązujący jednym zdaniem skomplikowany problem. To nawet pewien kandydat na prezydenta teraz powiedział. To jest to samo, co powiedzieć, jak rozwiązać problem głodu i bezdomności na świecie? Niech głodni zjedzą bezdomnych. Szachmat, lewacy, ale zaorał itd. Ja akurat w kwestii wynagrodzeń w tych fabrykach przeczytałem książkę Phila Knighta o Nike'ach, bezpośrednio z jego książki, więc no tak można by powiedzieć, że opinia była lekko biased, czyli stronnicza. Niemniej on opowiada o wizycie jego syna w jednej z fabryk w Chinach, kiedy miał kilkanaście lat, więc taki był bardziej lewicujący. I oczywiście powiedział, że no w tych warunkach to ci ludzie nie powinni pracować i w ogóle powinni zarabiać dwa razy więcej. Od razu Phil Knight powiedział, że oczywiście już próbował, ale rząd chińskiego miasta powiedział, że no tak nie może być, że w jednej fabryce Nike'a ludzie będą zarabiali trzy razy tyle, co w innej fabryce, bo będą protesty, zamieszki, żeby właśnie w tej fabryce pracować. Więc nie jest to do końca takie proste. Oni się po prostu musieli dostosować do lokalnego rynku, ale może być to też PR z fairy tale, czyli bajeczka PR-owa. No tak to rzeczywiście mogło wyglądać, niemniej książka była jednak Phila Knighta, właściciela Nike'a. Niemniej sam aspekt bardzo ważny w ESG. A w zdaniu "We prefer to call it career growth under pressure, others might say wage slavery." My wolimy to nazywać rozwojem kariery pod presją i inni powiedzieliby, że to niewolnictwo płacowe. A jak nie ma wynagrodzenia, to się nazywa zdobywanie doświadczenia w zamian za możliwość rozwoju. 6. Liability. Odpowiedzialność prawna. Kolejny z filarów ESG, czyli social, musi zahaczyć o kwestie związane z bezpieczeństwem konsumentów. Po co w ogóle o nich dbać? Czy nie przyjdą nowi, jak się ktoś zatruje jakąś spleśniałą kapustą kiszoną? Czy w ogóle kapusta może spleśnieć, czy ona po prostu się mega kisi? Z drugiej strony jest takie ciasto pleśniak, no to ona na pewno nie może spleśnieć, prawda? Odejdźmy od tych kuszących tematów do Stanów Zjednoczonych, bo tam właśnie z anegdotycznych przypadków wiecie, że pozwać można nawet producentów packi na muchy, jak ktoś za mocno się nią pacnie, bo akurat miał pieprzyk w kształcie muchy, no i pozew jest gotowy. W Wielkiej Brytanii od 87 roku, tego 1987, bo za Dickensa to różnie z tymi kominami bywało, obowiązuje coś takiego jak Consumer Protection Act, który chroni konsumentów przed producentami albo przynajmniej przed ich produktami. Co ciekawe, jest taka klauzula w Wielkiej Brytanii wyłączająca negligence, czyli niedbalstwo i brak zachowania ostrożności, jako przyczynę uszkodzenia ciała.
No więc nie trzeba się już stresować, można sobie robić wyścigi na wałkach do ciasta. No i to nie do końca jest dobry pomysł, ale próbować można. I ta oczywiście hiperbolizująca teoria w Stanach by absolutnie nie przeszła. Tam właśnie brana jest pod uwagę negligence konsumenta i tak łatwo nie wywalczy się tego Ferrari, po prostu musimy dowieść, że to po prostu naprawdę my nie zawiniliśmy, nawet jak używaliśmy bardzo dziwnie tego danego urządzenia. Oczywiście wypadki się zdarzają i w przypadku brytyjskich firm było kilka większych afer konsumenckich. No, salmonella w 2006 w czekoladzie, to po prostu tam pękła sobie rura. Nie wiem, czy rura z salmonellą, ale skaziła partię produktów. No i firma dosyć długo się ociągała, tak długo, że aż dostała 1 000 000 funtów kary. Kolejna, trochę bardziej wybuchowa sprawa to 500 pożarów spowodowanych przez suszarki, ale nie te hair dryer, tylko tumble dryer, to takie kręcące się, tam się przewalają te ubrania, czyli tumble. Tam wyszło na jaw, że ludzie nie do końca czyścili to, co trzeba czyścić co suszenie, czyli ten fluff, takie paproszki. No i jak się to nagromadziło, a było blisko grzałki, no to 500 domów się spaliło. Więc usuwajcie paprochy z suszarek, czy macie gaśnicę w domu, czy nie. A w zdaniu After that client meeting we all agreed Bożydar should never speak without legal. He's become a walking liability. Po tym spotkaniu z klientem wszyscy zgodziliśmy się, że Bożydar nie powinien mówić bez obecności prawnika, stał się chodzącym ryzykiem prawnym. 7. Supply Chain Ethics. Etyczność łańcucha dostaw. W kraju, który dał nam aferę solną, odświeżanie wędlin domestosem w jakichś zakładach w Starachowicach, 4 dni temu afera mięsna i nielegalne ubojnie w Małopolsce oraz tysiące kontroli mięsa w barach z kebabami. W każdym razie w Polsce nie muszę podkreślać, jak ważna jest etyczność łańcucha dostaw i to, co dostajemy jako konsumenci, no to niekoniecznie jest najważniejszą sprawą, ważne też, żeby to było etycznie do nas dostarczone. W Supply Chain Ethics możemy wpisać oczywiście wszelkie produkty z naklejką Fair Trade, czyli płacimy trochę wyższą cenę za czekoladę, żeby ludzie, którzy ją wytwarzają, a w sumie to hodują rośliny kakaowca, zarabiali nie głodowe pensje, ale takie w miarę okej, żeby to nie była po prostu blood chocolate, tak jak są blood diamonds. Swoją drogą ciekawy film z Leonardo DiCaprio i po polsku trzeba pamiętać, że diamond to brylant, a diament to nieoszlifowany brylant. To taka różnica, jak ktoś wybiera się do jakiegoś salonu z biżuterią. Jeśli chodzi o politykę etyczności łańcucha dostaw, to akurat w Stanach i w Wielkiej Brytanii teoretycznie są jakieś prawa, które zakazują współuczestniczenia w nowoczesnym niewolnictwie i współpracy z firmami, które wykorzystują pracowników.
Jak to ostatecznie wygląda, no chyba nie muszę mówić. Jedna z głównych fabryk pewnego takiego droższego telefonu z owocem słynie z tego, że ma siatki zabezpieczające na klatkach schodowych i nie chodzi o to, żeby komuś telefon się nie wyśliznął z kieszeni. Tutaj ciekawym aspektem jest polityka celna Stanów, która trochę na etyczność łańcucha dostaw może wpłynąć, no bo jak ktoś zamówił rok temu 100 tysięcy rowerów po 100 dolarów i teraz ma zapłacić za nie dwa razy tyle, no to możliwe, że innymi sposobami będzie te rowery sprowadzał albo kupował nowe. Na skali mikro można się zastanowić, czy sami trochę nie działamy nieetycznie, zamawiając bezpośrednio z Chin super tanie przedmioty, które niby można kupić w sklepie, no ale nie za 1/10 ceny. Tu ostatnia ciekawostka o etyczności. Na TikToku pojawiły się firmy z fabryk, dużych producentów odzieży, butów, nawet pastylek do pralek. I oni bez ogródek mówią, że Birkenstocki, Adidasy, Nike na cały świat chętnie wyślą absolutnie te same za ułamek ceny sklepowej, no jak od nich bezpośrednio kupimy. No odlot. A w zdaniu: The antique dealer swore the ivory piano keys were compliant with their supply chain ethics, although the piano was 200 years old. Sprzedawca antyków przysiągł, że klawisze z kości słoniowej są zgodne z ich etyką łańcucha dostaw, mimo że fortepian miał 200 lat. No, problemy pierwszego świata, ale niech pierwszy rzuci kamień, kto nie miał problemu z wysyłką fortepianu za ocean, takiego 200-letniego. Ostatni z filarów ESG sponsoruje literka G, czyli Governance, ład korporacyjny. 8. Board Independence, niezależność Rady Nadzorczej. Tutaj możemy otworzyć kodeks spółek handlowych. Ostatnio w ręce miałem go chyba na studiach tłumaczeniowych, ale to tylko dlatego, że to było gorąco, trzeba się było czymś wachlować. Ogólnie w anglosaskim systemie prawnym nie ma takiego rozróżnienia zarząd, rada nadzorcza. Generalnie board to w domyśle board of directors, czyli zarząd, czyli osoby, które de facto sterują firmą i też pracują w tej firmie. Drugi board, supervisory board, czyli rada nadzorcza, ale to już w europejskich spółkach, po prostu kumate osoby z zewnątrz, które swoim neutralnym okiem eksperta doradzają spółce, dbają o interesy akcjonariuszy i tak dalej, ale w sumie to nie mają skin in the game, nie mają nic do stracenia, no bo nie są udziałowcami, nie mają żadnych powiązań z zarządem ani z firmą. Zapłata za taką odpowiedzialność no nie jest jakaś fikuśna, kilkadziesiąt tysięcy rocznie, w spółkach polskich no to na waciki będzie, ale gdyby zdarzyło się być w kilku radach naraz, no to oczywiście można sobie na więcej wacików uciułać, albo w kilkunastu radach. Samo więc Board Independence, jeśli już wiemy, że w Stanach i Wielkiej Brytanii tak jakby jest połączona struktura, tyczy się właśnie niezależnych członków, których w Stanach musi być większość w takiej radzie, a w Anglii przynajmniej połowa. Reszta może być już z firmą związana, tak jak w polskim zarządzie, niemniej teoretycznie nie ma tej większości głosu. Nikt więc w spółce paliwowej nie przegłosuje takiego pomysłu A, sprzedajmy ten Orlen i jedźmy w Bieszczady. Oczywiście w domyśle członkowie tych struktur nie zasiadają w takich radach firm konkurencyjnych, ale kto to tam sprawdzi, szczególnie jak firma nie dba o swoje ESG. A w zdaniu: Strong board independence ensures decisions serve the company, not just the CEO. Silna niezależność rady nadzorczej gwarantuje, że decyzje służą firmie, nie tylko prezesowi. 9. Executive Accountability. Odpowiedzialność kadry zarządzającej. No tutaj na odwrót trochę chcielibyśmy, żeby osoby nadzorujące firmy były niezależne, niezwiązane z biznesem. No i super, to taka powinna być właśnie rada nadzorcza. Tu z kolei przy dobrych praktykach firm dbających o ESG będzie odpowiedzialność osób, którzy de facto tą firmą sterują. Od podstawowej odpowiedzialności związanej na przykład ze stock options, czyli prawem wykupu akcji spółki po jakiejś określonej cenie, przeważnie niższej niż rynkowej, to oczywiście w przypadku pozytywnym, gdzie firma osiąga jakiś wynik, więc dowozi jakiś produkt, no to oczywiście menadżerowie, dyrektorzy dostają coś z tego sukcesu, dostają akcje po niższej cenie, będą chcieli, to będą mogli je sobie sprzedać i troszkę zarobić. I druga strona medalu to jest właśnie ta odpowiedzialność, no niekoniecznie finansowa, i to nawet w ostatnim odcinku były te złote spadochrony, ale też prawna odpowiedzialność. Tu nie do końca pisał Harari prawdę w książce Sapiens, to było kilkanaście lat temu, że firma, korporacja, no to jest taki nierealny twór i nikogo tam nie można pociągnąć do odpowiedzialności, bo to jest taka firma. No akurat DOJ, czyli Department of Justice, Departament Sprawiedliwości w Stanach, jasno mówi, że może pociągnąć osobę do odpowiedzialności za oszustwa, sprawy związane z naruszeniem ochrony środowiska i tak też było w Dieselgate dla wysokich członków kierownictwa, na przykład Olivier S., aresztowany w trakcie wakacji na Florydzie, 7 lat więzienia, 400 tysięcy dolarów kary, no, odsiedział 5 i wyszedł na wolność, ale już podobno ma mocno amerykański akcent. James L., główny inżynier, który opracował to oprogramowanie, no 3 lata więzienia, 200 tysięcy dolarów kary. No tu oczywiście on pewnie sam tego nie opracował, tylko jego zespół, ale on był właśnie odpowiedzialny i tak to powinno wyglądać. A w zdaniu: Our company's approach to executive accountability is simple. If it's successful, praise the executives. If not, blame the market. W naszej firmie odpowiedzialność kadry zarządzającej jest prosta. Sukcesy przypisujemy zarządowi, porażki rynkowi. Tu w sumie śmieszne zdanie, ale działa to nawet w drugą stronę, według książki, o której mówiłem wcześniej, Drunkard's Walk. Przypomnę tylko, jak średnie były wyniki sprzedaży pierwszego crossovera Hondy HR-V w 1999 roku. No po prostu troszkę za wcześnie weszła na rynek, niż ludzie by tego chcieli.
10. Shareholder engagement. Zaangażowanie udziałowców. Ostatni z elementów filaru governance, oczywiście jeden z kilkudziesięciu możliwych, to wszelkie informacje przekazywane przez firmę udziałowcom, też potencjalnym udziałowcom. Firmy notowane na giełdzie wręcz uwielbiają dzielić się nawet najmniejszymi pozytywnymi informacjami. Bardziej negatywne gdzieś schowają w jakimś raporcie kwartalnym, gdzieś tam siódma tabela pod Excelem. Firmy dbające jednak o dobro ESG oczywiście są najbardziej transparentne i w wyważony sposób też komunikują swoją strategię bez zbędnych fajerwerków, żeby to też nie wpływało na cenę akcji zbytnio. Po angielsku takie pompowanie informacji, kręcenie zainteresowania danym tematem połączymy z czasownikiem embellish. To jest takie malowanie trawy na zielono, to jest takie patrzenie na życie przez różowe okulary. No na giełdzie jednak sprawdza się rzeczy co kwartał i w porywach ewentualnie do dwóch. Potem przychodzą dane finansowe, no i trzeba się tłumaczyć, że wcale nie jest tak różowo, jak było. Takim embellisherem, czyli takim zbyt mocno patrzącym przez różowe okulary, jest mój ulubieniec Elon M. No ale nie bez powodu. Akcje Tesli zaliczają w tym tygodniu tak zwany krzyż śmierci, czyli Death Cross. To jest moment w analizie technicznej, kiedy ta krótka wycena, ten trend krótkiej wyceny przecina się z linią trendu, a jak dzieje się to w drugą stronę, czyli akcje są droższe niż ten trend by to pokazywał, no to jest to Golden Cross, czyli złoty krzyż. Czemu tak się dzieje? Myśląc o ESG, udziałowcy mogą się czuć mocno oszukani, gdy większość obietnic z konferencji Elona Muska nie ma pokrycia w rzeczywistości. Na przykład w 2016 roku zapowiedział, że do końca 17 Tesle będą same jeździć z zachodu na wschód Stanów i z powrotem. Jest 2025, ta funkcjonalność nie działa. No i też wiadomo już, że autopilot się wyłączał w przypadku spowodowania wypadków, tak żeby to była wina kierowcy. W 2019 Cybertruck miał być kuloodporną amfibią za 39 tysięcy dolarów. No na prezentacji stukła mu się szyba i oczywiście teraz wszystkie egzemplarze są do poprawienia, bo odpadają im listwy. Sam samochód też kosztuje 60 tysięcy dolarów i jazdę w terenie ma gorszą niż Dacia Duster. W sumie dobry samochód. W 2019 ogłoszono też Robotaxi, autonomiczne taksówki do końca roku. No nikt ich jeszcze nie widział, więc ceny akcji lecą na łeb na szyję, po angielsku plummet. Widocznie dbanie o ESG nie idzie Muskowi tak dobrze jak granie w gry, chociaż ostatnio podczas streamu ze swojego prywatnego samolotu chciał się pochwalić, ale zginął 3 razy w samouczku pewnej gry, no i się rozłączył. A w zdaniu: Our idea of shareholder engagement is letting them vote once we've already made all the decisions. Nasze podejście do zaangażowania akcjonariuszy polega na tym, że pozwalamy im głosować, gdy wszystkie decyzje już zapadły. No i tu też nie ma co się oszukiwać, akcjonariusze indywidualni mogą przyjść na walne zgromadzenie, na kawę i ciastka, ale dużego wpływu na termin premiery Wiedźmina 4 jednak nie będą mieli. Powtórzmy słówka.
1. Umbrella term. Określenie zbiorcze. 2. Sustainable Resource Management. Zrównoważone zarządzanie zasobami. 3. Mitigation. Łagodzenie ryzyka. 4. Greenwashing. Ekościema. 5. Wage slavery. Niewolnictwo płacowe. 6. Liability. Odpowiedzialność prawna. 7. Supply chain ethics. Etyczność łańcucha dostaw. 8. Board independence. Niezależność Rady Nadzorczej. 9. Executive accountability. Odpowiedzialność kadry zarządzającej. 10. Shareholder engagement. Zaangażowanie udziałowców. To wszystko na dzisiaj. Wszelkie uwagi i pomysły na kolejne tematy i odcinki możecie zgłaszać bezpośrednio. Mail znajdziecie w opisie podcastu. Oczywiście zachęcam do subskrypcji na Spotify i Apple Podcast. Prezentacje ze słówkami i zdaniami znajdziecie na moim profilu LinkedIn oraz na Instagramie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.